Broda, prawie taka jak u Łukasza, ale biała i długa. Czerwona czapka, płaszcz i okrągłe policzki. Oraz oczywiście worek pełen prezentów.
Taki wizerunek świętego Mikołaja zna dziś niemal każdy, ale czy pierwszy święty Mikołaj rzeczywiście chodził ubrany na czerwono?
Święta obalamy bożonarodzeniowy mit. Agata Skorupa?
I Łukasz Radkiewicz. Zapraszamy na Suche Fakty.
Zapraszamy na Suche Fakty.
Jeden z pierwszych wizerunków Mikołaja został stworzony w XIX wieku przez Clementa Moore'a w wierszu Wizyta świętego Mikołaja.
Amerykanin przedstawił Mikołaja jako elfa w miniaturowych saniach zaprzężonych w renifery.
W tym okresie ludzie wyobrażali sobie, że Mikołaj mieszka w jaskini i ubiera się w brązowe stroje.
Dopiero w drugiej połowie XIX wieku w świątecznej edycji tygodnika Harper's amerykański rysownik przedstawił Mikołaja jako człowieka, a nie elfa.
Zatem kto tak naprawdę stworzył wizerunek Mikołaja z siwą brodą i w czerwonym kostiumie? Okazuje się, że
Coca-Cola. W 1931 roku dla tego potężnego producenta napoju gazowanego obecny wizerunek świętego Mikołaja stworzył ilustrator Haddon Sundblom.
mit obalony, bo tak naprawdę Mikołaj urodził się w Paterze na terenie obecnej Turcji około 270 roku.
Na głowie miał infułę, a w ręku pastorał. Wesołych świąt!
Wesołych świąt!